Hejka! Dzisiaj witam Was. Jest godzina, już Wam mówię, która. Jest godzina osiemnasta czterdzieści siedem. Jeszcze jestem w bluzie, w dresach i w skarpetach, bo, bo jestem chora. Bardzo chora. I tak zaraz zadzwonię do mojej siostry ciotecznej. I tak, mam nadzieję, że filmik Wam się spodoba. Jak tak, to łapka w górę, subskrypcja i komentarz zawsze nie zaszkodzi. Jest to darmowe, a dla mnie sprawia wielką przyjemność. Więc jak już się połączę z moją siostrą, to do, do Was, że tak powiem, dołączę. No hej, możesz kogoś pozdrowić na widowni, tylko zaczekaj, muszę włączyć głośnik. Nie chcesz kogoś pozdrowić? No to pozdrawiaj.
Dobra. Cześć, pozdrawiam wszystkich fanów Oli. No i oczywiście jej przyjaciół i w ogóle.
No dobra. Więc zaczekaj sekundę. Ja zaraz do Was wrócę, jak skończę rozmowę. Nagrywa się. Mhm, no, co tam? No co tam? Tak? No jak tam u Ciebie? Też dobrze. No to co, to ja potem, potem się dzwonimy, teraz dokończę szybko filmik i dobra, i zadzwonię do Ciebie jeszcze raz. No buźka, pa. I tak właśnie skończyłam rozmawiać z siostrą, potem jeszcze do niej zadzwonię. Jak jestem chora, jak widzicie. Zaraz sobie pewnie zaparzę herbatkę. I tak, albo nawet teraz sobie zaparzę herbatkę.
Dobra, jestem. Już się woda gotuje na moją herbatkę. I tak, yy, i jak teraz to jest taki spontaniczny filmik, więc nawet jak ja wolę, tak, ja to nagrywam tak nie dlatego, że chcę, jestem aktorką, tylko dlatego, że po prostu ja to nagrywam od serca, tak jak ja tak mam codzienny dzień. Codzienny dzień. No, nie umiem się dzisiaj wysłowić. I tak, i dzisiaj sobie kupiłam takie cukiereczki. Galaretki w czekoladzie, one są pyszne i polecam je. Pycha. I tak. I teraz sobie siedzę i będę właśnie teraz gotowała sobie herbatę. Lekarstwa dzisiaj brałam już, bo dzisiaj byłam u lekarza, bo dzisiaj nie poszłam do szkoły, tak się masakrycznie czułam i jutro też chyba nie pójdę. Nie wiem. I tak mi się już woda gotuje, możecie słyszeć jakieś szumy właśnie, bo to jest y, moja woda. Dobra, zrobię sobie herbatkę. I zrobię sobie herbatkę w moim kubeczku. Takim fajnym. Ola. Słodki, co? Słodki, słodki, słodki. O kurde, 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 przecieka mi kubek. Mm. Kurde, przecieka, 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 przecieka. Zaczął mi przeciekać kubeczek. Nic po herbatce. W tym kubeczku dzisiaj. On mi tutaj pękł, a ja się dziwię. Dobra, zrobię w innym kubeczku. Tutaj. <coughs> Dobra.
Robię sobie herbatkę. Jak widzicie, jestem chora masakrycznie. I tak. Dobra. Idę teraz szybko przepłukać twarz. Dobra. Już jestem. Twarz umyta. Teraz wychodzimy z łazienki. Będę sobie teraz w pokoju troszeczkę. I tak, i ogólnie tak wygląda mój wieczór. Jakby pokój niby posprzątałem tam na biurku. Nie wiem, jakieś tam książki leżą, bo wczoraj po odrabianiu lekcji. To tutaj zaś firanka, tło firankowe. I tak. Um, chyba to dzisiaj wstawię. Pewnie tak. I tak, i yy, właśnie to chciałam dla was pokazać. Moje nowe kapciuszki. To was nie interesuje, ale patrzcie, one są przesłodkie. Dużo osób je ma, ale one są przesłodkie. To są takie reniferki, ja je założę na święta. One są takie słodkie, są reniferki, takie czerwono-szare, czarne kolory. To są świąteczne kolory. Mi się po prostu to podoba bardzo. I tak, i dużo osób mnie się pytało mm, na Facebooku, gdzie kupuję te tea lighty. Wszystkie te takie różowe. Jeśli chodzi. Ja je, ja je kupuję w Biedronce. One są coś około pięć złotych za, za osiemnaście sztuk. pięć złotych za osiemnaście sztuk takich. I jest po, po sześć jest y, y, każdego zapachu. Są trzy zapachy. I zobaczę teraz, jak tam moja fasolka, czy się zmiękczyła, czy nie.
Coś tam się robi z fasolką. Coś tam się robi. I tak, mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jak tak, to łapka w górę, subskrypcja i komentacja dobrze mi zrobią na duchu. Widzicie? Spodnie są. Dobrze mi zrobi na duchu. Oczywiście może trochę wyzdrowieję przez wasze subskrypcje, lajki i tak dalej. No więc tak. Czekajcie, muszę się z wami pożegnać. Bajo. Dobra, bajo.